No i witam się z wami, kochani widzowie, w nowym odcineczku na moim kanale, widzowie. Dzisiaj jesteśmy na mapce Cache, która wczoraj wyszła. Lekko spóźnieni, no ale jestem, tak? Jestem, nagramy, no bo jesteśmy, widzowie, content CS, tak? W głównej mierze. Ale również chciałem wam naprawdę z całego serduszka podziękować za nowych subskrybentów. Naprawdę jest mi bardzo miło, dziękuję za to, że subskrybujecie, lajkujecie i miło piszecie komentarze. Więc naprawdę jestem bardzo przeszczęśliwy. Na dzisiaj jesteśmy na spóźnionej, tak jak wcześniej mówiłem, premierze. Ale dlaczego tak w ogóle wyszło? Bo widzowie, no jednak trochę zalało internet tym cache'em w naszym tutaj środowisku. Dlatego wolałem sobie poczekać spokojnie, poczytać również, co ludzie tutaj sądzą o tej mapie. No i są dwie rzeczy. Mało FPS-ów i że jest ciemny bombsite B. No i sobie to oczywiście wszystko sprawdzimy na spokojnie. No i co, widzowie? Aktualnie mam teraz około 190 FPS-ów. Średnio na takiej mapce właśnie CS-owej, która jest oficjalna mapa, oficjalną mapą jest do gry, mam średnio 250-300 FPS-ów. Więc troszeczkę niżej. I co? Myślę, że możemy zaczynać, widzowie. Serdecznie Was zapraszam. Myślę, że tak odcineczek do 7 minut powinien zająć. Więc widzowie, zabierajmy się za to. Zrobimy sobie taki szybki look mapy. Sprawdzimy te FPS-y i sprawdzimy, czy faktycznie ten bombsite B jest taki ciemny, jak go piszą pod mapą na warsztacie. No, także tyle z formalności i sobie zobaczmy tą mapę. Bombsite chyba tak samo wygląda, jak wyglądał bombsite. <laughs> Resp. Dawno nie widziałem tej mapy, ale pamiętam właśnie ten stopień. Chciałem powiedzieć, że zygzak, ale zygzak to chyba autka. No. Ale rozejrzyjmy się. W ogóle nie widzicie licznika, ale zauważyłem dosyć dziwną jakąś taką tendencję, powiedzmy, że jak patrzę się w tą stronę mniej więcej gdzieś tutaj, to mam nagle 180 FPS-ów. Odwrócę się i magicznie wskakuję na 400 FPS-ów. Nie wiem, czy dlatego, że jest cień i ściana, bo kiedyś mówili, żeby patrzeć w niebo, to jest więcej FPS-ów. No dobra, mam 430. Jak patrzę tutaj, no wiadomo, jest więcej elementów i tak dalej, ja mam 180, więc taki nagły spadek, no jednak może się to potwierdzać tutaj właśnie teoria ludzi, że jest mało FPS-ów. Samochód sobie stał, naprawdę podoba mi się ta mapka. Zaraz wam pokażę, co dokładnie, bo tutaj detale, szczegóły są naprawdę na najwyższym poziomie. Myślę, że trzeba troszkę ją właśnie pod tym względem FPS-ów dopracować i będzie Sikalafon. Jeszcze jak sobie tutaj idziemy, Tutaj to wam powiem, że moja teoria, moja osobista teoria jest to, że ta mapa wyjdzie mniej więcej, kiedy zacznie się ten trzeci sezon. Nie, drugi sezon. Drugi sezon się skończy, bo wtedy się medal dostaje. Czyli jakoś w czerwcu chyba, jak dobrze pamiętam. Mi się wydaje, że tak ona w czerwcu wyjdzie. To jest tylko moja teoria. Naprawdę fajnie to wygląda tutaj, to graffiti. Naprawdę chyba CS potrzebował takiej dobrze zrobionej mapy, bo co też mnie tutaj urzekło w tej mapie, widzowie, to jest to, że ona jest odwzorowana i 1 do 1, tak jak było w Counter-Strike'u Global Offensive, i to mi się najbardziej podoba, no bo train został zmieniony. No i również takie kontrowersje trochę wyszły. Mi trochę nie przypadł do gustu. W ogóle to jest ten sam czołg, co tutaj mu wystaje tył? No tak. No jakoś tak, nie wiem. Nie, no tak samo wygląda. Dobra, idźmy sobie dalej. No i idziemy na Bombsite B, no i zobaczymy, czy jest tak faktycznie ciemno. No tutaj jest, widzowie, no jasno. Bynajmniej na moim monitorze mam tutaj 68% jasności, więc chyba jest optymalnie, nie? Jest troszkę ciemny, fajny ma klimat. W ogóle jest burza, widzowie. Nie wiem, czy słyszycie to, bo w OBS-ie mam troszkę niżej volume niż normalnie w CS-ie. Jest normalnie burza, więc na trainie pada deszcz i jest chyba burza, a tu nie pada deszcz i jest burza. Więc idziemy w taki klimat burzowy dosyć. No tutaj jest jasno, tak? Fajnie to wygląda. No i te detale tych cegieł, widzowie. To naprawdę fajnie to robi robotę. No i pójdźmy sobie na tego bombside'a, bo również bombsite nim jest powiększony, większy. No i na pierwszy rzut oka jest taki sam, moim zdaniem. Taki sam, chyba że to korytko jakby się powiększyło. O, a tu jest taka dziwna tekstura tych cegieł. 2D, a nie 3D, widzowie. Czyli wracamy do korzeni. No ale widzowie, to jest tylko mapa, tak? Więc takie szczegóły to raczej nie zwracamy na to uwagi. Nie no, ten bombsite naprawdę fajnie wygląda. Te beczki ciekawe są i w ogóle jak podchodzicie do nich, nie wiem, czy słyszycie, normalnie się w nich pali. A jak wejdziecie, no to zabiera wam damage, tylko że ja mam tutaj HUD wyłączony. No ta mozaika jest fajna. Przecież chyba to się nie nazywa mozaika, no ale wiecie, o co chodzi. Tutaj widzowie, ja przepraszam, że tu użyję żartu, bo to jest żart of course. Tynk ze ścian. Żart w kinie i gdzie to kino się znajduje, nie? Tynk ze ścian. Chociaż to jest tapeta bardziej, no ale powiedzmy, że tynk. <laughs> Fajnie to jest zrobione, naprawdę taki klimat.
Ale tu jest mój favorite. Jeśli chodzi o szczegóły, niuanse i tak dalej. No to okno jest fajnie zrobione moim zdaniem. Ładnie wygląda, te szczególiki. No i znowu graffiti jest ciekawe. Ale na mida sobie zaraz pójdziemy. Lukniemy sobie tylko szybko na resp CT. Bo on też jest fajny. Wygląda tak samo jak kiedyś. Tu kiedyś też chyba silniki były. Są w ogóle V8, człowieku. Nie w kij dmuchał. Tu stał samochód? Chyba tak. W ogóle kiedyś mam wrażenie, że tam stał samochód, ale potem go przerzucili tutaj, albo mi się w ogóle coś myli. Bo nie pamiętam, czy tutaj się chowałem? Nie, tutaj, dobra, nieważne. Tutaj się chowałem. <laughs> Jak byłem w Goldzie, of course. No tutaj nie ma tych rusztowań. Żeby sobie stanąć tutaj i okienko gdzieś... No. O, tutaj gdzieś był ten... Tu? Mniej więcej jakoś, jak dobrze pamiętam oczywiście. No i to takie było okienko i sobie strzelaliście. No już tego nie ma teraz. No i moim zdaniem dobrze to usunęli, no bo CT albo się chowa tutaj, albo tutaj, a jeszcze jak tutaj było takie okienko, no to za dużo pozycji. Również beczki są. No widzieliśmy te kolumny, nazwijmy to ładnie. Widzieliśmy już je. Fajnie one wyglądają. W ogóle jestem fanem tego. Tylko że nie wiem, czy na screenach tu nie było właśnie więcej tych cegieł 3D porozrzucanych i byłem wtedy fanem. No tutaj widzimy, że jest trochę tych cegieł, no ale tak to jest taka struktura głazu <laughs> i cegieł. No wenty. O, wenty chyba są w ogóle większe, albo mi się wydaje. Jakoś taki większy komfort czuję. No ale tego dokładnie nie wiem, widzowie, no bo naprawdę dawno, dawno temu grałem tą mapę i wiecie, nawet taki szczegół mi się bardzo podoba, teraz go zauważyłem, wcześniej nie widziałem. W ogóle fajnie w CS-ie jakby dodali coś takiego, że jak strzelacie w taką ścianę, nie? To na przykład ta krawędź na przykład się urywa, jest takie jakby uwypuklenie, to chyba tak się nazywa. Po prostu, że się niszczy ta ściana. I na przykład macie wtedy, o, robią się takie strzępki jak tutaj macie, ten trójkącik taki, tylko że bardziej okrągłe. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Naprawdę wygląda mapka fajnie. Tu mam 319 FPS-ów ogólnie. 319. Tu mam 200, 211, 220. No więc no troszkę jest ten. No tu już natomiast mam 300, no. Troszkę mapka wymaga, nie? Bo <laughs> dopracowania. Bo no dopiero to jest pierwszy dzień po premierze jej, więc tu mam 300 FPS-ów. Tu stał samochód kiedyś taki. A, teraz jest kontener. No. To taka zmiana.
Ale tak to wygląda tak samo. I naprawdę jest ciekawa mapka. Co mi się nie podoba, to to. Widzowie. Bo w Go to było jakoś tak fajnie to rozwiązane. Tutaj jest pustaki. Tu kiedyś taka chyba taczka stała. Wywalona z cegłami? Nie wiem, czy dobrze orientuję się. No ale tutaj jest naprawdę fajny klimat. Podoba mi się mapka. No i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości ją zobaczymy. No bo tego traina, widzowie, no to taki trochę lekki niewypał. A ta mapka no zasługuje na ten powrót, słynny powrót do CSK. Ja z chęcią bym sobie pograł, bo wygląda to fajnie. Taki kurczę klimat. Nie wiem, czy mogę nawet pokusić się o stwierdzenie retro. Taka stara mapka, fajna, zniszczona. Aż powiem wam, że chce się grać. Gdyby te FPS-y były faktycznie takie stabilne, no bo większość ludzi, co mają słabsze kompy, no to tam różnica tych FPS-ów może być większa nawet. O, nigdy na to nie miałem skoczyć. A jeszcze sobie zobaczmy tutaj, czy coś jest ciekawego. No felga od żuka. Okej. A tak to widzowie, to chyba by było na tyle z tej mapki. No ona ogólnie podoba mi się w pełni. Dobra, nie będę się kompromitował. A więc pójdźmy sobie na ten ładny kadr. Nie wiem, co to jest, elektrownia. Nie wiem, co to jest tutaj. Nie orientuję się w ogóle, na czym to jest stylizowane. Ale widzowie, dziękuję za oglądanie tego przepięknego materiału. Że byliście ze mną, obejrzeliście wspólnie ze mną mapkę. Bardzo się cieszę. I napiszcie swoje odczucia. Pewnie już pisaliście u innych twórców, ale też chciałem się dowiedzieć, czy wam się podoba, czy nie, czy wyczekujecie. No bo uwierzcie mi, no niezły młyn jest na tym workshopie, co tam się dzieje. Dużo osób chce powrót tej mapy. Nie ukrywam, ja też. No i mam nadzieję, że to się spełni, no bo train w mojej opinii lekki nie wypał. Więc trzymam kciuki, że ta mapka się pojawi. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Trzymajcie się. No i do następnych materiałów. Cześć!